Nagrywamy mega mocny odcinek, bo polecimy do państwa, które wylosujemy na kole fortuny. Jest w ogóle 6 rano, wszyscy jesteśmy tak zaspani, więc kto chce się rozbudzić i zakręcić kołem? Jak? Zapraszamy!
No i teraz tak, pierwsza rzecz, bo jakby nowi członkowie Teamu X to nie są aktorzy. Widzimy tutaj, że niby jest taka sytuacja, <laughs> wow, ten Piechów już jest w chuj znudzony. Czy tak by się zachowywał człowiek, który zaraz się dowie, czy leci na Nową Zelandię, czy leci na Malediwy, czy leci do Meksyku? No chyba nie, on ma to w dupie. I teraz zaraz wam powiem, dlaczego on ma to w dupie. Powiem wam dlaczego. Bo oni już mają bilety dawno kupione, to już jest dawno zaplanowane, cała organizacja i tak dalej. Tylko muszą tym kółkiem kręcić, żeby w końcu te Malediwy wylosować, żeby było nagrane, że to wiecie, koło fortuny decyduje. To koło fortuny decyduje, a nie agencja, to koło fortuny decyduje. Jakby koło fortuny wylosowało inny kraj, to oni by polecieli do innego kraju, tak. A. Dlatego niektórzy są już znudzeni, bo wiecie, 10. raz muszą wstawać z tych foteli, albo nawet 30. raz muszą wstawać z tych puf i udawać, o, zaraz się dowiemy, gdzie lecimy, o. I już niektórym się nie chce po prostu. Bo wiecie, jakby dzieciaki leciały naprawdę gdzieś i to by w ten moment był, zaraz, zaraz przeczytam to 100 zł, tak jak piszecie. Jakby ten moment decydował, no to oni by wszyscy byli podekscytowani, no bo kurwa, zaraz się dowiesz, czy lecisz sobie na wakacje do Nowej Zelandii, czy do innego kraju, nie? No to każdy by był podjarany, a oni są tacy... Dobra, mówię dalej.
Mocna armia.
I zobaczcie, wcale im tych Malediw nie wylosowało. Weźmy tutaj na 0,25. To są takie ściemiacze. Te dzieciaki tak robią w bambuko. No jak W. Jak W widzimy wskazówkę Zanzibar. Ale już, że to był już 20. raz i pierwszy raz za tym 20. losowaniu udało się, że było już tak niewiele brakowało, żeby trafić te nieszczęsne Malediwy. No to już mówią, dobra, to już tak zaokrąglimy do tych. <laughs> O Boże. <laughs>
To jest moje największe marzenie, żeby polecieć na Malediwy. I robimy to.
Ale tak patrzcie, tak na milimetry.
A tutaj oni mają jakiś paseczek.
Moglibyśmy
Zanzibar byłby spoko.
też spoko.
Też spoko.
Zanzibar też spoko, ale przecież Malediwy to jest chyba marzenie
No dobrze, tutaj, że niby ten paseczek wylosował. A sprawdźmy, czy ten paseczek... Ech.
Znaczy widzę, że tutaj ktoś mi na czacie pisze, nie masz racji. Powiem ci tak, nie wiem ile masz lat, ale jeżeli naprawdę ty wierzysz, że w dobie koronawirusa naprawdę koło fortuny decydowało, kiedy oni polecą, dokładnie tego dnia, kiedy było losowanie, no to ja ci naprawdę gratuluję, osobo z czatu. Ja siedzę na tym YouTubie już kilka lat i wiem, jak takie losowania się odbywają tego typu. Wiesz, możesz sobie losować, jak w jakiej koszulce będziesz chodził, a nie, że oni wypisali kraje i nagle by się okazało, no do tego inaczej, zróbmy inaczej, okej. Czy na Malediwy można codziennie lecieć? Sprawdźmy tak, jeżeli w ten sposób nie wierzysz. <clears throat> W sensie, czy są loty codziennie z Polski, z Warszawy. Warszawa, Okęcie, Malediwy. Male, czyli to.
Adamix wpłacił 5 zł.
Dobra. No to nawet nie takie drogie te bilety. No to można w 6 dni leci. Tylko co to są za bilety? Czy są jakieś, że się leci kilkanaście godzin? Nie, takie przyzwoite. 11. No tutaj to 34, no to nie polecam. Ale tak to widzę, że w miarę jest ok. No, 48 godzin lot. To tak średnio. Dobra, to wybierzmy najkrótsze. No to można znaleźć takie chyba każdego dnia. Ok, a jak z tymi innymi krajami, które oni mają na liście? Bo co oni tutaj mają za krainy? Zaraz sprawdzimy legitność tego losowania. Weźmy na przykład Nową Zelandię, bo to mnie ciekawi, jak z Nową Zelandią. Bo oni tam mieli Nową Zelandię? Mają Nowa Zelandia. Nowa Zelandia.
Mizugi wpłacił 5 zł. Z tym kołem fortuny to liczy się ten pasek, na czym się zatrzyma, a nie ten czy to tam jest.
No okej, kumam, że ten pasek, że się udało im w końcu wylosować.
Zobacz to jeszcze raz, pasek był na.
Tak, pasek faktycznie jest tam, gdzie trzeba, ale według mnie oni losowali kilka razy, żeby zostały wylosowane te Malediwy, bo tak jak mówię, tak się nie zachowują osoby, które zaraz się dowiedzą, gdzie lecą na wakacje, czy to będzie Nowa Zelandia, czy to będą Malediwy, że leżą i przysypiają na fotelu, no. Raczej nawet ja mam 30 lat, ja jestem człowiekiem wypranym z emocji, ale jakbym brał udział w takim losowaniu, że agencja mi stawia wyjazd, ja się zaraz dowiem, czy będę w Nowej Zelandii, która jest no marzeniem, jednym z moich marzeń, żeby tam być, czy Malediwy, no też są super, Zanzibar, Meksyk też jest fajny, ale trochę bym się bał. Chociaż w sumie może to niepotrzebnie. Co oni tam jeszcze mają? No nie...
Włochy? No Włochy tak średnio. Porównując Włochy do Nowej Zelandii, to taki duża, duża różnica. Ale okej. Wszystkie osoby przekraczającą granicę... No to patrzcie. <laughs> Dlaczego to jest udawanko? Wszystkie osoby przekraczające granice Nowej Zelandii zobowiązane są do odbycia obowiązkowej 14-dniowej kwarantanny, podczas której wykonywane są testy na obecność koronawirusa. Od 3 listopada przed wylotem Nowej Zelandii należy dokonać rezerwacji miejsca hotelowego do odbycia kwarantanny.
Wójcik wpłacił 5 zł. Kiedy wąteczka? Pozdro z Elbląga.
Czyli widzicie, gdyby wylosowali Nową Zelandię, musieliby i tak drugi raz losować, bo oni chcieli polecieć tylko na kilka dni, więc by nawet nie mogli wychodzić z hotelu, bo tutaj mamy informację, że w Nowej Zelandii 14 dni obowiązkowa kwarantanna. Obowiązkowa 14-dniowa kwarantanna, musicie mieć zapewniony hotel, nie możecie rezerwacji, no to kwarantanna to, że nie można wychodzić, nie? W niektórych przypadkach kwarantanna jest płatna. Od 16 października osoby przebywające mogą podróżować do wyznaczonych miejsc w Australii, dotyczące tylko obszarów Nowej Południowej Walii. Więc według mnie, tak jak mówiłem na początku, oni już mieli ugadane te Malediwy, bo to ogarniała agencja, a nie, że nagle Natsu zupełnie spontanicznie ogarnia. Takich wyjazdów się nie ogarnia tak spontanicznie, nie? Tak to sobie można lecieć na jeden dzień do Włoch, a nie w kilkanaście osób, ekipę i tak dalej
Wardyba wpłacił 5 zł. Ty mogę już być trzecim bratem Polski.
do Malediw. To jest takie wkręcanie dzieciaków, ale widać, bo jedna osoba na czacie tutaj twierdziła, że to jest wszystko było spontaniczne, no to ludzie się wkręcają w takie rzeczy.
Dobry jesteś w teraz filmie. Pozdro. Zjedz tego gnojoka na kanał.
Możemy sprawdzać sobie inne kraje. Podejrzewam, że też większość z tych krajów jest objęta właśnie kwarantanną, tak jak ta Nowa Zelandia. No to już mamy odpowiedź.